Peggy seven.
Siema, cieciu.
Matko Boska, czego chcesz?
Jestem twoim lordem i nakazuję ci, abyś oddał mi cały bimber, który posiadasz, łącznie z tym murzynem w twoim polu.
Ta, na pewno. Nic ci nie dam.
A więc rodzinka w Choroszczy?
Tak.
To twoja kobieta, ty
Z moją żoną, wiesz. Pewnie się teraz za rogiem, za ledwo dwa pięćdziesiąt. Właściwie to powiem ci... Powiem ci coś śmiesznego.
Nie, to ty mnie posłuchaj. Twoja rodzina jest... A ty nie jesteś git. Ty jesteś ch... Ale do rzeczy. Musimy zrobić ten wielki skok na fabrykę jaboli, inaczej będziemy w dupie. Ogarniam dwie pary rękawic z boksu, wiesz, taki zestaw Biedronia, tylko że z ulepszeniem w formie kamieni. A ty ogarniasz tego Waltona, by spieprzyć policji. Pamiętaj, że Walton musi zawierać nitro. Weźmiemy jeszcze tego murzyna z twojego pola, żeby policja skupiła się na nim. Pamiętaj, że on ma zdolności. Zdolności do kradnięcia rowerów i mistrzem kam- jest mistrzem kamuflażu. Więc na tym skoku sobie poradzi.
Nie, nie o to chodzi. Ja mam pieniądze, ale nie chcę już tego robić. Chciałbym, nie wiem, kręcić gejowskie porno?
Ta, jasne, ale ch**ie to obchodzi, więc robimy ten skok, czy, czy chcesz, czy nie.
Zrobimy ostatni wielki skok, a potem idziemy na mecz Widzewa.
Chyba ci życie ci niemiłe?
Mam k***a rodzinę!
Ta, a ja nie mam niczego i nikt mnie nie obchodzi. I co?
Jajco!
O ty śmieciu p*** ty. Ci na matule cymbale i swoją rodzinę w Choroszczy. Wiesz co jestem? Jestem Maciej Cygan. I zabieram twoje jabole, twojego murzyna, twój hajs oraz statuetkę Bogdana Bonera. I się.
Zostaw moje jabole!
Twoje czy Rusków?
Skąd ty wiesz? Z mojego domu. Nareszcie święty spokój. Ej! Ej, ale mieli zostawić te jabole!